Czy pamiętacie pradawne czasy, gdy serial Mój Mały Kucyk Przyjaźń to magia był tak popularny, że odbywały się specjalne konwenty poświęcone tylko i wyłącznie jemu i niczemu innemu? Była to prawdziwa złota era dla artystów tworzących przeróżne rodzaje dzieł związanych z kucykami. Od kompozytorów muzyki, poprzez rysowników, pisarzy fanfików, twórców komiksów, po animatorów. Każdy z nich z dnia na dzień mógł się stać celebrytą. Końskim celebrytą. Pośród takowych kucowych sław znajdowali się duo cartoonist, znani również jako Richard Siroris i Jordana Gonzalez. Przepraszam, to się pewnie wymawia inaczej. Znani również jako Lionheart i Spirit. Małżeństwo, oryginalnie pochodzące z Hiszpanii, które ostatecznie przeprowadziło się do Kanady. Najbardziej znanym dziełem duo Cartoonists było Children of the Night, animowane muzyczne wideo opowiadające historię z dawnych dziejów Equestrii, gdy, po walce z Discordem, cały kraj znajdował się w ruinach i miał kłopoty z wyżywieniem wszystkich pozostałych przy życiu mieszkańców. Wbrew woli Celestii, księżniczka Luna zebrała grupę sierot i zabrała je daleko, do odległej, niezamieszkałej krainy, aby mogły założyć tam nową kolonię i żyć bezpiecznie, w dobrobycie. Później ta samowolna decyzja, a także fakt, że de facto porwała grupę dzieci, przyczyniły się do tego, że Celestia była bardziej skłonna wygnać Lunę na księżyc, gdy ta zmieniła się w Nightmare Moon. Animacja była nieco kontrowersyjna pośród fanów Celestii, którzy wierzyli, że Children of the Night przedstawia ich ulubioną księżniczkę w złym świetle, bo prawdziwa Celestia nigdy by do takiego stopnia nie kontrolowała Luny i nie pozwoliłaby, aby pod jej rządami źle żyło się osieroconym źrebakom. Nawet podczas powojennego kryzysu. Inne animacje duo Cartoonist, które cieszyły się niemałą popularnością, to The Moon Rises, kolejne muzyczne wideo, tym razem przedstawiające transformację Luny w Nightmare Moon, oraz Chip of Discord, zabawny short, którego akcja toczy się w uniwersum, w którym Discord niechcący odmłodził się za bardzo i obecnie jest dzieckiem kłócącym się z królikiem Angel o to, do kogo powinno należeć ciasteczko, które upuściła Fluttershy. Poza kucykowymi animacjami Lionheart i Spirit tworzyli także pozycje związane z Undertale, Gravity Falls i Stevenem Universem.
To oni na zlecenie C. Alana Gena zanimowali pierwszy oficjalny zwiastun niezależnego serialu Midnight Mares. Komponowali nawet własne piosenki, pracowali nad własną autorską wtyczką do programu Toon Boom, która zrewolucjonizowałaby animację dwa D i szykowali się do stworzenia wielkiego animowanego musicalu na miarę Disneya. A potem nagle znikli bez słowa. No, prawie bez słowa. trzydziestego listopada dwa tysiące siedemnastego roku na swym blogu zamieścili króciutką notkę z informacją, że właśnie zamknęli swoją stronę na Patreonie i nie będą już przyjmować dotacji od fanów. I tyle. Ani słowa więcej. Potem znikli i kompletnie nigdy nie opublikowali nic więcej, jako duo Cartoonists. Jeszcze przez kilka lat można było cieszyć się ich oficjalnym kanałem na YouTube, chociaż nie pojawiały się na nim żadne nowe filmy od szóstego maja dwa tysiące siedemnastego roku. Jednak nagle w dwa tysiące dwudziestym roku kanał został usunięty. Tym razem nie było żadnej notki czy ogłoszenia, choćby najkrótszego. Jednego dnia kanał był, a drugiego puf, znikł. Dlaczego? Co się stało? No właśnie nikt poza Duo Cartoonist nie wie, a Duo Cartoonist się nie odzywają. Tak więc pozostają nam jedynie spekulacje. Zebrałam trzy, no trzy i pół najbardziej popularnych teorii o tym, co stało się z Duo Cartoonist i ich kanałem. Teoria pierwsza. Hasbro zagroziło im pozwem sądowym. Nie byłby to pierwszy taki przypadek. W końcu Hasbro do tego stopnia martwiło się o swoje prawa autorskie, że raz wrzuciło do niszczarki do papieru rysunek dziesięcioletniej dziewczynki przedstawiający Rainbow Dash. Po czym wysłało dziecku oficjalny list informujący o zniszczeniu jej dzieła. Nie, nie żartuję, to wydarzyło się naprawdę. Gdy Hasbro nie było zajęte ściganiem zagrażających ich marce dziesięciolatków, dobierało się do animatorów tworzących fanowskie animacje z kucykami. Zwłaszcza takich, którzy wiernie naśladowali styl serialu. Głównym powodem był fakt, że młodsi widzowie mieli kłopoty z odróżnieniem takich fanowskich tworów od oficjalnych publikacji. Jedną z najbardziej znanych ofiar boskiego gniewu Hasbro był Jan Animation Studios. To on wykonał zanimowany teledysk fanowskiej piosenki Picture Perfect Pony, opowiadającej o Photofinish, pojawiającym się w serialu Kucyki, który jest sławną zawodową fotografką. JanAnimations był także współtwórcą fanowskiego serialu Button Mash Adventures, który opowiadał o przygodach kucyka o imieniu Button Mash, który niby pojawił się w oficjalnym serialu, ale zawsze w tle. Kanonicznie było wiadomo o nim tylko tyle, że lubi gry wideo, więc JanAnimations i druga twórczyni serialu Berry Sweet dali mu własną osobowość i rodzinę.
Taka mała notka, dograna już po tym, gdy miałam nagraną większość odcinka. Jeszcze jednym z twórców serialu Buttons Adventures jest Shadyvox. Shadyvox jest współautorem scenariusza, a także współreżyserem i podkładał głos pod Button Masha. Tymczasem Berry Sweet zajmowała się designem postaci, zwłaszcza designem Creamheart, mamy Buttona. JanAnimations prowadził również bloga Ask the Crusaders, na którym można było zadawać pytania Sweetie Belle, Apple Bloom i Scootaloo, a Jan Animation Studios odpowiadał na nie, na owe pytania w formie komiksów, które podobnie jak jego animacje wiernie naśladowały styl serialu. Czasami nawet zdarzało się, że zamiast komiksem odpowiedział krótką animacją. Hasbro tak ostro zabrało się za niego i Berry Sweet, że zmuszeni byli usunąć nie tylko większość animacji, w tym tą, którą JanAnimations zrobił specjalnie dla Berry Sweet z okazji jej urodzin, lecz także bloga. Obecnie na oficjalnym kanale Jan Animation Studios z kucykowych animacji znaleźć można jedynie Don't Mine at Night, zabawne muzyczne wideo o tym, jak Sweetie Belle i Button Mash grają razem w Minecrafta. Postać Button Masha cały czas ginie, usiłując chronić nieostrożną Sweetie Belle. Let's Go and Meet the Bronies, zbiór animowanych części filmu dokumentalnego o fandomie Bronies, oraz Button Mash Game Over. Kolejne muzyczne wideo, tym razem służące jako oficjalne pożegnanie Button Masha, jako że JanAnimations nie może już go animować z obawy przed Hasbro. Owe wideo sugeruje, że Button Mash uciekł z domu. Dwa tygodnie temu opublikowałem wideo z teorią na temat tego, dlaczego Button mógł chcieć uciec z domu. Obejrzyjcie je. Proszę. Najprawdopodobniej akurat te trzy animacje pozostały nieruszone przez Hasbro, ponieważ pierwsze wideo jest ewidentnie parodią, drugie służy celom edukacyjnym i oba jasno podpadają pod dozwolony użytek i fair use. Hasbro ciężko byłoby udowodnić, że jest inaczej. Trzecie wideo z kolei, technicznie rzecz ujmując, nie pokazuje żadnego kucyka, jedynie czapkę i cień Button Masha, a także znaczek należący do jego matki, Creamheart. W przeciwieństwie do Button Masha, który jest postacią oficjalną, Creamheart to fanowska postać stworzona przez JanAnimations i jego przyjaciółkę Berry Sweet. Fani spekulują, że to samo stało się z Duo Cartoonists. Osobiście nie sądzę jednak, aby było to prawdą. Gdyby rzeczywiście to groźby od Hasbro powstrzymały Lionhearta i Spirit przed dalszym animowaniem, wtedy usunęliby swoje filmy razem z Patreonem w dwa tysiące siedemnastym roku, a nie dopiero w dwa tysiące dwudziestym roku. A nie dopiero w dwa tysiące dwudziestym. Wiecie, aby uniknąć pozwu? Nie mieliby również powodu, aby zaprzestać pracy nad własnym oprogramowaniem do animowania oraz innymi projektami niezwiązanymi z kucykami.
Teoria druga. Lionheart i Spirit znaleźli pracę jako profesjonalni animatorzy. Duże studia filmowe rzeczywiście mają różne zasady, w tym takie zabraniające animowania dla przyjemności w czasie wolnym od pracy. Wiecie, gdyż Ameryka. To wyjaśniałoby, dlaczego zamknęli Patreon i przestali publikować animacje niezwiązane z ich obecną pracą. Ale dlaczego w takim razie usunęli swój kanał i kompletnie znikli z mediów społecznościowych? W końcu wielu zawodowych animatorów nadal, oczywiście za zgodą swych pracodawców, publikuje różne owoce swych wysiłków, najczęściej koncept arty, na przykład na Twitterze i Instagramie. Tymczasem duo Cartoonists pewnego dnia gwałtownie znikli bez żadnego ostrzeżenia. Nawet jeśli podpisali z nowym pracodawcą umowę zabraniającą im zdradzania wszelkich informacji związanych z pracą, nadal nic nie powstrzymywałoby ich przed zamieszczeniem bardzo ogólnikowego ogłoszenia. Starczyło napisać: ej, kończymy z kucykami, bo dostaliśmy nową ofertę zawodową. Ale nie możemy powiedzieć nic więcej, więc papa! Pa! I tyle, i starczyłoby. Zwolennicy tej teorii mają następujące wyjaśnienie. Ich zdaniem Lionheart i Spirit wstydzą się swojej kucykowej przeszłości. Twórcy teorii wierzą, że fandom My Little Pony jest stygmatyzowany, więc inni profesjonalni animatorzy pewnie dokuczają, więc inni profesjonalni animatorzy pewnie dokuczają duo Cartoonist i się z nich naśmiewają. Może powiązanie z kucykami utrudnia Lionheartowi i Spirit znalezienie nowej, lepszej pracy lub awans w obecnej? Według tej teorii duo Cartoonist mieliby usunąć kanał, aby ludzie wreszcie przestali ich uważać za tych niedojrzałych dziwaków od kucyków. Nie tłumaczy to, dlaczego oficjalny blog Duo Cartoonists oraz zawierający kadry z animacji Galeria Lionhearta na DeviantArcie nadal są dostępne online, ale okej. Trzecia teoria. Najbardziej smutna i osobista. Naprawdę mam nadzieję, że nie jest prawdziwa. Tak więc, co jeśli Lionheart i Spirit się rozwiedli? Byli małżeństwem animującym razem? Rozpad ich związku wyjaśniałby gwałtowne zerwanie współpracy. W maju dwa tysiące siedemnastego wszystko było okej. Mieli wspólne plany, a parę miesięcy później, w listopadzie, koniec! Koniec wszystkiego! Bez uprzedzenia! Brak wyjaśnienia, podania powodów. Również byłby zrozumiały, bo kto chciałby nadal bolesne, prywatne brudy prać publicznie ku uciesze gawiedzi? Dlaczego usunęli kanał nie od razu, tylko później? Może chcieli go utrzymać dla fanów. Albo nie chcieli, żeby praca, którą włożyli w filmy, poszła na marne. Może ostatecznie po trzech latach uznali, że utrzymywanie wspólnego kanału, patrzenie na animacje, które zrobili razem, jest jednak zbyt bolesne?
No ale to wszystko tylko plotki i spekulacje, które nie powinny być poważnie traktowane. No i ostatnia teoria, czy też raczej półteoria, bo nie wyjaśnia ona, dlaczego Lionheart i Spirit znikli nagle w dwa tysiące siedemnastym roku. Dotyczy ona jedynie zniknięcia ich kanałów w dwa tysiące dwudziestym. Według niej oba wydarzenia są ze sobą niepowiązane. Duo Cartoonists najpierw zamknęli Patreon i przestali publikować nowe animacje z jednego powodu, a później usunęli swój kanał z drugiego powodu. Z drugiego powodu, czyli mianowicie z powodu COPPY, czyli Children's Online Privacy Protection Act. Dla tych, którzy nie pamiętają, to prawo, które nakłada na youtuberów obowiązek określania, czy ich wideo jest dla dzieci i grozi wysokimi grzywnami za złą klasyfikację. Jeśli Duo Cartoonists już dawno odcięli się emocjonalnie od swojego starego kanału i animacji, mogli rzeczywiście uznać, że gra jest nieważna świeczki i zapobiegawczo wszystko usunąć. Bo skoro nie obchodziło ich, co się stanie z kanałem, dlaczego narażać się na jakiekolwiek problemy? Po co marnować czas, skoro permanentne skasowanie wszystkiego zajęłoby zaledwie kilka sekund? A co wy o tym sądzicie? Którą teorię uważacie za najbardziej prawdopodobną? Może macie jakąś własną? Widzieliście animacje Duo Cartoonist, zanim zostały usunięte? Jeśli tak, która podobała się wam najbardziej? Czy sądzicie, że Children of the Night jest wrażą antycelestiową propagandą i musimy bronić honoru jedynej słusznej władczyni słońca? Piszcie o tym w komentarzach i zostawiajcie łapki w górę pod filmem, a ja tymczasem podziękuję moim patronom. Czyli osobom wspierającym mnie, kanał i wszystko inne, cały świat, bez wyjątku wszystko jest przez nich wspierane przez moich patronów poprzez portal Patronite. Wszyscy oni zasługują na podziękowania, ale na szczególne podziękowania zasługują Mari, Mari, uuu, Lion Blau, Dwa Myślniki, Juliusz de Slouch, Piotr Orlik, Piotr Wołoch, Necrospyro, Srebrna Stal, Dani Deer, Aleksandra Schumacher, Szczot Fraser, Wiktoria Bartkowiak. Ależ co to? Poczekajcie, chwileczkę, uwaga! Uwaga, powtarzam, uwaga, wiadomość z ostatniej chwili! Chociaż galeria DeviantArt należąca do Spirit jest nadal pusta i martwa, Lionheart powrócił na chwilę do swojej i odpowiedział na kilka pytań od fanów. Oto czego możemy się dowiedzieć z jego odpowiedzi.
Raz. Lionheart nie ma obecnie czasu rysować, co oznacza, że teoria o pracy profesjonalnego animatora raczej nie jest prawdziwa. Dwa. Lionheart obawia się, że gdyby oznaczył wszystkie filmy na kanale YouTube jako adresowane dla dzieci, a YouTube później by się z nim nie zgodziło, musiałby zapłacić czterdzieści dwa tysiące dolarów grzywny za każdy film, z osobna, oddzielnie. No to wygląda na to, że już wiemy, dlaczego kanał został usunięty i teoria trzy i pół się potwierdziła. Trzy. Lionheart myśli o założeniu oddzielnego konta, na którym publikowałby swoje oryginalne dzieło zatytułowane Muscle Girls. Cztery. Lionheart poinformował, że być może opublikuje ponownie niektóre ze swych starych rysunków, ale jeszcze nie jest pewien. No i to tyle. Niby nie za dużo, nadal nie wiemy, dlaczego Duo Cartoonist przestało tworzyć w dwa tysiące siedemnastym roku, ale przynajmniej wiemy już co nieco na temat tego, co się stało z kanałem na YouTube. Jak nie wiadomo, o co chodzi, chodzi o kopę.